Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Hotel Business Simulator. Tylko zobaczę, które pokoje się zwolniły. 106, 107. Dobra. I tak, zaczynamy od pościeli. Jednego i drugiego pokoju. Idziemy wstawić pranie. A jak wstawimy pranie, to bierzemy się za sprzątanie. No, zaczynamy od łazienki. Tu tylko kubek. Innych złych rzeczy nie widziałem. Czekajcie, odcineczki. Jeszcze jeden rzut okiem. No nie ma. Dobra, no to idziemy do pokoju 106. I też zaczynamy od... Dobra. O, drinki skończyły z palemką, to idziemy, zamówimy. Zanim ktokolwiek przyjedzie, to może już będą. Weźmy dychę. O, a pan co tu robi? Jeszcze pokój nie gotowy. Za wcześnie pan przyjechał. No. Zaraz mi dzwonił. Jak dzwonię, to się skończy Dzień Dziecka. Jeszcze workami ktoś tutaj rzuca. Nie będę mówił kto. No trudno, poczeka se. O, jeszcze dostawa przyjechała. O, i paniusia przyjechała. Proszę pani, ale ten. No. Pupę to się wyciera, a nie taki później taka drzazga z tyłu.
No bo widać, no. Po pościel. Musiałem się chwilę zastanowić, co ja chcę zrobić. Bierz pościel pan. I trzeba na pokoje zanieść. Dobra, tutaj drinki są. Tutaj trzeba uzupełnić i dać pościel. Dobra, jeszcze tylko rzucimy okiem, czy aby na pewno tutaj wszystko w porządku. Dobra. Kurczę, gdzie ja idę? Nie to strona. Dobra, kto i na ile przyjechał? Na jeden ten, dobra, niech będzie 106. I pani też na jeden. No serio? Mogliście jeden pokój wziąć? Dobra, 1240. Idziemy jakiś pokój ogarnąć. Tutaj są za 750. I ten za 750. 750, tu 1250. Poczekajcie, a czy na dole jeszcze tutaj w tym korytarzu tu jest 1000, tu jest 750. Dobra. 102. Dobra, i lecimy. Okej, dobra. 490 tam zostało. Będziemy tutaj robić. Zaczniemy od podłóg. Dobra. Shop Express 550, dobra. Podłoga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i 5. 3 za 350. Dobra, zróbmy podłogi. A ściany po stówce. Dobra, weźmy wabank. I tyle. Zaraz, który to pokój się zwolnił? 208. No dobra, idziemy ogarnąć pokój.
No teraz będzie szybko. Powiedzmy. Dobra, tutaj. Szurum burum. Dobra, i nas nie przycięło. Dobra, delivery arrived. Dobra, i drineczki dodane. Idę, wrzucę to do... Albo dobra. Idziemy do dostawcy. <clears throat> Dobra, teraz podziemnia. Czy ja mam do prania? Do prania. Dobra. Idziemy, wrzucamy do pralki i idziemy spać. Nawet oczu dobrze nie zamknęliśmy, bo nam pralka przeszkadzała. Czasami tylko jak jesteśmy tak bardzo zmęczeni, to uda się zamknąć oczy. Który to 208. Jak jesteśmy bardzo zmęczeni, to wtedy się uda zamknąć oczy i się przespać. Dobra, tutaj mamy wszystko. Ze drzwiami nie ma nic, więc jest pokój gotowy. A my idziemy na skróty. No tak, pokój 102. Zaczniemy od... Nie tego, od tego. Dobra, tu. Ile? Raz, dwa, trzy. Okej. Mnie tam pasi. Ściany. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Największą ścianę robimy.
Okej, dobra. Mamy dwie ściany. I jakiś pokój się zwolnił. Ciekawy jestem, który. Tylko nie mówcie, że już przyjechał jakiś gentleman. 108. To musisz chwilę poczekać. No trudno. Nie bądź taki w gorącej wodzie kąpany, następnym razem tak się nie śpiesz. No, dobrze powiedziałem. No, ten tutaj nabrudził. Normalnie. Co za świnie tutaj mieszkają. I parówka przy wannie, jakby w wannie sobie dobrze robił. Dobra, to wszystko. Idziemy po pościel i możemy meldować. Cyk. Jeszcze któryś pokój? A, dobra. To pana tu, a pana dajmy tu. O, i 106 się zwolniła, super. Ej, dobra. Będziemy tu butelka fikać. No. Idziemy, wrócimy do prania. O, jeszcze jakiś pokój się zwolnił. No i dobra, niech się zwalniają pokoje, będzie co robić. No, tutaj szczota, worek i dziękuję. Butelka była tak duża, że aż worek przepełniła.
Ile tych? Dobra, jeszcze zobaczmy, czy jak tam na tym łazience trzeba by na pewno wszystko. I idziemy worek wynieść. O, tutaj. Czyżby to już był pan do pokoju 106? No kuźwa. Serio? Dobra, układaj te się worki jak chce ta. I na ile żeś pan przyjechał nocy? Jak na 4 to dobrze, jak na mniej to niedobrze. Bo ja tu w pocie czoła panu przygotowuję pokój, a pan przyjeżdża tylko na jeden dzień. Joseph Dixon. Józef. Dobra, i... A pan co tu robi? Ledwo się 107 zwolniła. Na ile pan nocy żeś przyjechał? Na jeden dzień? To do widzenia panu. Będzie tutaj dzwonił jeszcze. Trzeba będzie odsyłać tutaj tych z jedną nocą i tyle. Idę spać. Wkurzyłem się. O. Czekajcie, ta pralka. Tak stanąłem, że nie widziałem. 107 pokój, nie? No, 107. Cyk. Tu kubeczek zbierzemy. To. Trzeba się chwilę zastanowić, co ja chciałem zrobić.
Dobra, ile ja mam tutaj drinków jeszcze? 2. Mam jeszcze 2. Dobra, 960. Co tam w tym pokoju trzeba jeszcze zrobić? Powiedzcie mi. Oprócz mebli, ściany. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze pięć ścian. Dobra. Zróbmy te 5 ścian. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I czekajcie. Po 350, 850. Nie, dobra. Na razie, dopóki są zadowoleni, to niech sobie mają, ale 600. Dobra, na razie niech będzie tak. No. Witam pana. Pan na 2 dni? Na 2 dni, tak. Dobra. No, 2 dni jeszcze można zaakceptować. 109. Dobra, delivery przyjechało. Dobra. Niech będzie, niech mają. Słuchajcie, najpierw pójdziemy zrobić pranie. O, jeszcze jeden pokój się zwolnił, no. No dobra, no trudno. Który to pokój? Który pokój się zwolnił? 108, 2, 108, 109. Dobra. Czy 109, a tutaj nie ma pościeli. 108.
Ten pokój jest jakby czysty. A. Dobra. Zapoczekasz chwilę, gościu. Się kurczę nauczyli. Dobra, idziemy zrobić pranie. Dobra, ogarniemy 109. Tylko czy ona jest czysta na pewno? Tak. Dobra. To do 109 pana zaproszę. Harrison, chyba dawno nie lałeś. Możesz iść. Pan na 4. Proszę bardzo. Dobra, idziemy tak. 106. Zebrać pościel. Zebrać pościel. Który tam jeszcze pokój jest? 106, 108, 207. Ze 108. A, brakuje pościeli. 207 czy 208, bo już nie pamiętam. 207. Pościel. No i dobra. Idziemy wstawić pralkę i dalej się piorą. Mam nadzieję, że łóżko jest wygodne. Nigdy nie spałem w takim łóżku, więc nie wiem, jak to jest. Na szczęście jak chodzę do szpitala albo coś, to tylko jako odwiedzający.
Dobra, 108 kończymy. Mamy. Teraz tak, 107. Nie, 106. Cyk. Drineczki. O, tutaj ładnie, pięknie, czysto. Robimy porządek ze śmieciami. Z plamami. I 106 już jest gotowa. Idziemy do 207. Dobra, drineczki. O, a tutaj nie ma. No trudno. Sprzątamy. Cyk. No i jeszcze myślałem, że zdążę, a tu już kaplica. Gdybym się nie zatrzymał, to bym się rozbił na drzwiach. I dobra. O, akurat zdążyłem. Pan na 2 dni. Dobra, 106. Idę ogarnąć tamten pokój. 102. Co ja tu mam? Ściany. Dobra. To kończymy ściany. Chwila. Ogarnę tutaj tylko ściany. Dobra, i można robić łazienkę. Gdzieżeś pan je, kajżeś je. Pan na ile przyjechał? Na jeden dzień. To do widzenia panu. I robimy łazienkę. Od 1000 w górę robimy najlepsze, a tak to robimy standard. Cyk, cyk. <clears throat> Standard. Standard 700. Dobra, i pokój. Standard łóżko. Dwa standardy. Tak. I weźmy O. Super. Dobra. Pani na ile przyjechała? No 2 dni. To do 108. Proszę bardzo. Pytanie, ile ja mam drinków? Nie mam drinków. Nie mam drinków. Trzeba by drinki zamówić. Z palemką. Albo bez. Dobra. A ty, ziomuś, na razie się jeszcze nie szykuj na pokój. Czy mam jakiś pokój? Czekajcie, nawet nie wiem. Dobra. Jedź se pan dalej. Było miło. I teraz tak. Wanna. Wannę damy tutaj. Kabina prysznicowa. Nie w tą stronę, tu w tą stronę. O. Cyk. Teraz tak. To damy tu. I na tą ścianę jeszcze damy tutaj sedesik. O, i super. Jeszcze światło trzeba by było dać. Czy ta dostawa to już jest? A nie, nie ma. Chyba nic nie zamawiałem. To tak. Powiem tak. Światło do łazienki i drinki. 200, 225. I super. I czekamy na dostawę. Pan na ile dób przyjechał? Na 4. To zapraszam.
No. Nic do prania, nic do prania. No i dobra, ja się tutaj z Państwem pożegnam w tych miłych okolicznościach mojego podziemia. Jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy należy oczywiście do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!